Każdy z tych nagrobków jest cenny. To jest historia Skierniewic. To nie ma znaczenia dla mnie, czy tam leży ktoś, kto był wyjątkowy, bo pełnił jakąś funkcję. To są nasi przodkowie. To są osoby, które chodziły, może nie po tych samych chodnikach, troszkę innych, ale chodziły po tym samym mieście, po którym my teraz chodzimy.
Cmentarz odpowiada mniej więcej tym czasom, albo nawet jest starszy niż Powązki w Warszawie. Wśród tych grobów są pochowani też żołnierze z kampanii napoleońskiej. Jest tutaj chyba trzech czy czterech Francuzów pochowanych. Są pochowani uczestnicy powstań styczniowych. Jest taki pan Sakse, inżynier.
Kwesta jest dwudniowa. My staramy się tak dobierać y, y, też ilość kwestujących, jak jest to, jeżeli pierwszego listopada wypada w środku tygodnia, wtedy wydłużamy troszkę godziny kwesty, bo wiemy, że ludzie będą chcieli być od bardzo wczesnego rana do bardzo późnego wieczora, więc wtedy jest nadzieja, że więcej osób tego jednego dnia odwiedzi cmentarz.
Jest pochowany też pierwszy prezydent Pietrusiński naszych Skierniewic. No i też są pochowani uczestnicy, uczestnicy powstania listopadowego. Nawet taki tu jest pułkownik oznaczony virtut, oznaczeniem Virtuti Militari.
Były takie sytuacje, że jak odtwarzaliśmy jakiś grób i panowie na przykład zdjęli powierzchnię, wierzchnią warstwę tynku, to się okazało, że cegły były na tyle zmurszałe, że potrafiły wpaść do środka, więc trzeba było wręcz odbudowywać ten, to sklepienie pieczarowe.
Przyjeżdżają tutaj rodziny do y, tego tutaj grobu. To tam, i to już jest tam pra, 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 ktoś tam, do tamtych grobów, gdzie są te znicze. I tu jest taki też grób. Yy, on tam za tym samochodem taki na, na siwo pomalowany. To jeszcze wnuczka tych, którzy tam leżą, no już babeczka będzie miała tak gdzieś pod dziewięćdziesiąt lat, nie? Ale, ale jeszcze tam i rodzina przychodzi i tutaj tam czyszczą, dbają o ten grób, nie?
Łatwo jest zorientować się w tym momencie, co było robione z prac remontowych, bo e, proszę zauważyć, że te kamienie, które są nieruszane przez ileś lat w pięknie obrosłym mchem, co niekoniecznie jest korzystne dla kamienia, natomiast te świeże jeszcze to jest y, praca sprzed roku, dwóch, trzech i to jeszcze się, y, jeszcze nie zdążyło tym, tą zielenią y, obrosnąć.
Już od wielu, wielu lat, o czym przypominają mi zdjęcia i wspomnienia na portalu społecznościowym, nasza szkoła jest i nasza szkoła, czyli Zespół Szkół Zawodowych numer jeden, robi naprawdę robotę. Mamy klasy i budowlane, i architekturę krajobrazu, więc to jest młodzież, która Naprawdę robi swoją pracę. Nie przychodzą tutaj, żeby się powygłupiać. Też uczą się, uczą się szacunku, uczą się tego, że żeby dbać o swoje miejsce, o, o swoją lokalną społeczność tak naprawdę.
Niestety koszty bardzo wzrosły w ciągu ostatnich dwóch, trzech lat. I to, co nam się udawało kiedyś robić, powiedzmy kilkanaście grobów, to w tej chwili czasami osiem, dziewięć rocznie. Nie jest to dużo. Ubiegły rok to dwadzieścia cztery tysiące, więc no za takie pieniądze to można naprawdę świetne rzeczy zrobić, gdyby nie ten nieszczęsny wzrost kosztów.
Przychodzą i podstawówki, i szkoły średnie i dla każdego jest coś do zrobienia, ponieważ to nie jest tylko grabienie liści, ale również ściąganie na przykład mchu z nagrobków, no i porządkowanie ich, żeby były piękne już na pierwszego listopada.
Tutaj brakuje na tym cmentarzu, powiedzmy, na tych nagrobkach połowę krzyży metalowych, bo tak się tutaj złożyło, że no szabrownicy, że tak powiem, bo tu było dużo takich, o, fragmenty tylko pozostawały tych ogrodzeń takich kutych metalowych i oni to demontowali i wywozili na złom. Wtedy cena złomu była taka dość znaczna, no to im się nawet to opłacało, dlatego tych krzyży tak bardzo mało jest, metalowych.
Myślę, że przez te dwadzieścia pięć lat to dobre ponad sto nagrobków na pewno zostało e, zabezpieczone, uratowane, także już nic im się, mam nadzieję, gorszego niż ten mech nie zdarzy.
Z pięć lat temu była y, wystawiana sztuka Dziady. W tym plenerze tutaj taka rzeczywiście to było naprawdę z tym oświetleniem tego wszystkiego, z tych grobów i tak fajnie tak ci aktorzy zza tych grobów wychodzili, no to naprawdę <laughs> było, było taka, taki, takie ciary, że tak po, po plecach przechodziły.
Mamy nadzieję, że w tym roku hojność odwiedzających groby, nie tylko Skierniewiczan, bo zdajemy sobie sprawę, że to przyjeżdżają ludzie z bardzo daleka. Może ta wrażliwość na właśnie historię, na, na różne sytuacje rodzinne, na to nawet taką e, zwykłą ludzką e, życzliwość dla przeszłości przełoży się na te ofiary w puszkach.